Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niedostateczny, a to jest opening 17 kluczy na dwóch kontach. Tutaj otworzymy 12 na Nordiku i otworzymy następną resztę otworzymy na Westie, bo tutaj gram, więc te kluczyki, fragmenty dosyć mi dropią. Bardzo długo je trzymam, to nie jest, że ja to dropię w miesiąc czy w dwa. Tak 3-4, tak, nie wiem, ile to dropiłem, bardzo długo, od ostatniego openingu, to nie wiem, kiedy to było. Ale to będzie prawdopodobnie ostatni opening, jakikolwiek zrobię w lolu, tak mi się wydaje. Ale też nie jestem pewny. Ale no zobaczymy, co bym tutaj chciał na tym koncie. Najlepiej by było wszystkie skiny. Mi tu postacie są niepotrzebne. Postacie, które mam, wystarczają mi na... No nie potrzebuję nic innego. No fajnie, jakbym dropa do Vayne bym bardzo chciał. Jakbym dropa do Vayne, no to bym się ucieszył. Do Soul Stealer Vayne, no Vayne, przepraszam. No to by było spoko, więc co? Na początku zapraszam was, zachęcam was do łapkowania, jeżeli chcecie, nie, żeby był uśmiech na mojej twarzy zagościł, a jeżeli nie, to nie, whatever. Więc zobaczymy, co tu dropnie. Jak myślicie, czempionów więcej czy bohaterów? Mam nadzieję, że będzie tutaj więcej skórek miałem na myśli. Jest późno trochę godzina i tak...
User entered your channel.
O! Witam, witam. Kto to wlazł?
User left your channel.
A i sobie poszedł, dobra. No takie heheszki. No i dobra, jestem w ogóle na tesie jakimś. Ciekawe. Dobra, otwieramy. Pierwsza skrzyneczka. Dawać, dawać Vayne, dawać skórkę. Caitlyn Sheriff. Spoko, AD carry. Jak najbardziej, mi mogą same AD carry nadrobić. Będzie super. Druga skrzyneczka. No, dawaj. Wojowniczka Caitlyn. No to mi się raczej nie przyda, bo mam tego Riot, co się dostawało, więc to raczej będzie zbędne. Więc tak średnio bym powiedział. Tutaj Rammus Ninja, ale dobra, same skórki lecą, więc nie jest źle. Nie jest naprawdę źle, mogło być gorzej jak na razie. Kalista. No dobra, no ciebie to na szardy przerobimy. Następna skrzyneczka, ja dosyć szybko to będę przeklikiwał, bo no co mam się rozwodzić? Skarner. Skarner, ja chyba na Skarnera nie mam na tym koncie, tak mi się wydaje. No ale cóż, mogę się mylić, mogę się mylić? No jasne, że się mogę mylić. Uuu, Lulu bardzo fajna, podoba mi się. No więc Lulu zaraz odblokujemy prawdopodobnie, chyba że coś lepszego wyleci. Zobaczymy, zobaczymy. Trundle, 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 Trundle. Tak średnio, nie gram off-tankami. Ale te klucze, kurde, trochę ich miałem w sumie. Garen, Boże, no gorzej nie mogłem dropnąć. Ale skórka, dobra, to ja to przetasuję najwyżej. No zaraz zobaczymy. I...
Uuu, Ezreal, zarąbiście. To był gem? Gem! Wow. Dobra, te gemy to sobie zostawiam, niech sobie leżą. Może kiedyś zrobię coś z tymi gemami. Kled. Spoko, niech sobie będzie. Lepszy to niż jakiś Mundo, czy Garen, czy Heimerdinger. Nie no, spoko. Tutaj Luxana. Może być. Spoko, dużo skinów, dużo skinów, naprawdę, to mnie cieszy. To mnie cieszy, naprawdę. Fajne skinki lecą. A nie na opak. Chyba miałem tą skórkę kiedyś. Dobra, to teraz co zrobimy? O, widzicie? Tak myślałem, że właśnie miałem. Więc co? No to sobie... Nie, przejdziemy sobie chyba teraz na Westa i tam otworzymy, bo tutaj tak na szybkości... Mam 500, dobra. Ciebie to ja nie chcę. To szybko ich porozmieniam i coś tu zastosujemy. Co to z Shaco? Zostawię sobie tego Shaco. To na pewno nie gram tym. Nie będę przelosował, no bo nie ma sensu za bardzo. Dobra, teraz... Nie, no teraz w sumie mogę raz. Mogę raz, wymień. Ty idziesz. Co to jest Kaylee, no to też idziesz. I Sivir, ty też idziesz. Dawać. Czuję moc, czuję moc. To ma siłę, kto ma moc? Co? A ten? O, jest. <gasps> Jasny gwint, Ryze, ja ostatnio tak Ryzem popykam. Ja pierdzielę. Wydarłem się, ale jest późno. <laughs> XD! XD! Mam Ryza! Ale bomba. Nie, no to ja jeszcze opening uważam za udany. Dobra, idziemy na Westa. No idziemy na Westa. Co tu możemy zrobić? O, tu sobie możemy zrobić tak. O, tak. Nie, nie stać nas, bo nie mamy chyba bohaterów. Nie mam bohaterów. ZW, idziemy na Westa. Dobrze, znajdujemy się na Westie. Popatrzcie, tu mam diament i tam mam diament. Talented Guy Kappa. Dobra, no to tutaj przerobimy sobie te kluczyki. Tutaj może mi dropić wszystko. Naprawdę, tutaj raczej nie będzie mieć to żadnego znaczenia. Tutaj bardzo mało mam tych fragmentów, bo tutaj nie, tu mam rankedy tylko. Więc tutaj żadnych normali, aramów, więc no nie miałem skąd mieć tych fragmentów więcej. Ale 17 skrzynek wydaje mi się, że to jest tak to jest dużo. To jest tak dużo. Ciekawe, ile by to wyszło na RP-ki. Da się to tak zobaczyć jakoś na szybkości? Czy będą lagi? RP. Jestem bardzo ciekawy. 300, no dobra. 10 euro to jest 1,5K.
1,5K, a ile jest za jedną skrzynkę? 5. O kurde, to prawie 30 dolków. Wow. Prawie, no plus minus, no. Prawie. A, otwieramy, dobra. I 4 kluczyki. Tu mam akurat tylko 4 skrzyneczki. Tutaj ten fragment, ale nie mam skąd, zaraz wam pokażę, o co mi chodzi dokładnie tutaj. Xin Zhao. Nie pasuje mi ten. Nie ma dźwięku. Wiem, że nie ma dźwięku. Bo tutaj mam wszystko powyłączane. No i... Tragedia. Bum. I... Jakiś skin fajny. Please. Postać, serio? Nie, tutaj na Westie widzę, że się obrazili na mnie. Na Westie, please, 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 please. I... <gasps> Bardziej Sław. Nie no, spoko mi tam wylosowało. Tu mam jakieś czempiona, ale tym w większości nie gram. Tu mam Twitchera. Więc co, mam nadzieję, że wam taki opening się spodobał. No i to by było na tyle. Na razie, cześć, bęk. A, jeszcze tu wam pokażę, o co mi chodzi. Gdzie to jest? Tylko na popce mogę mieć SK dostać, widzicie? Bęk. Pał!